Zadanie 14 z matury 2023, matematyka podstawowa. Jednym z miejsc zerowych funkcji kwadratowej f jest liczba minus 5. Pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli, będącej wykresem funkcji f, jest równa 3. I mamy dokończyć zadanie spośród podanych, tak? Czyli mamy, że x1 jest równe minus 5 i mamy wierzchołek funkcji, czyli mamy wierzchołek p i q i mamy informację, że p jest równe 3. I mamy znaleźć drugie miejsce zerowe. Tutaj najprościej to zrobić, patrząc po prostu na to, jak wygląda funkcja kwadratowa. Nieważne, w którą stronę to będzie, załóżmy, że będą ramiona szły do góry. Tak więc tu są ramiona, tutaj jest wartość wierzchołka i tu będzie drugie miejsce zerowe. Trochę krzywo, ale no nic na to tutaj nie poradzę. Mamy x1 jest równe 5, wierzchołek jest równy 3 i patrzymy po prostu z takiej perspektywy, że odległość od minus 5 do 3 będzie trzeba nałożyć od 3 do tego drugiego miejsca zerowego, ponieważ funkcje kwadratowe są symetryczne względem wierzchołka, prostej przechodzącej przez wierzchołek. Więc jeżeli od minus 5 do 3 mamy odległość no 8, bo mamy 3 minus minus 5, czyli daje nam to 8, no to 3 plus 8 daje nam 11, czyli w tym wypadku odpowiedź jest odpowiedzią A.